Spraw, by myślał o Tobie. Przyciągnij jego miłość w sposób telepatyczny. Witaj na kanale Duchowa Bogini w tej medytacji prowadzonej, która błyskawicznie sprawi, że on, Twoja konkretna osoba, będzie myślał o Tobie i nie będzie potrafił wyrzucić Cię ze swojej głowy. Zacznij od znalezienia cichego i spokojnego miejsca, gdzie nikt ani nic nie będzie Ci przeszkadzać przez najbliższe kilka minut. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i głęboki wydech. Głęboki wdech, który przynosi Ci spokój, i głęboki wydech, który usuwa wszelkie napięcia. Poczuj, jak Twoje ciało odpręża się coraz bardziej. Twoje serce otwiera się na miłość. Twoja energia staje się magnetyczna. Wyobraź sobie teraz osobę, o której myślisz. Zobacz jego twarz, jego oczy, jego usta. Zobacz, jak patrzy na ciebie z czułością. Poczuj, jak między wami pojawia się złota nić energii. Biegnie od twojego serca do jego serca. Ta nić jest pełna miłości, światła i ciepłej energii. Przez tę nić wysyłasz mu swoje myśli. Myślisz o mnie teraz. Czujesz moją obecność. Tęsknisz za mną. Pragniesz mnie. Powtarzaj teraz to, co chcesz, aby on myślał.
Poczuj, jak te słowa płyną do jego umysłu, wnikają w jego serce. Zobacz, jak zaczyna się uśmiechać, jak jego myśli wypełniają się tobą. On widzi twoje oczy, słyszy twój głos, czuje twoją energię. Powtarzaj w myślach lub na głos. On myśli o mnie teraz. On czuje moje istnienie. On wciąż myśli o mnie i nie potrafi o mnie zapomnieć. On jest przy mnie i chce być blisko mnie. Poczuj, jak wasze energie łączą się coraz mocniej. Jakbyście już byli razem w miłości, w bliskości, w jedności. Teraz wyobraź sobie, że on wyciąga rękę w twoim kierunku, a ty delikatnie dotykasz jego dłoni. To symbol waszego spotkania na poziomie duszy. Wasze serca biją w tym samym rytmie. Pozostań przez chwilę w tej wizji, w tym połączeniu. Poczuj pewność, że on myśli o tobie teraz. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem pozwól tej energii popłynąć. Twoje pragnienie zostało wysłane. Wszechświat już działa na Twoją korzyść. To się dzieje.
Powoli porusz palcami dłoni i stóp. Otwórz oczy. Jesteś magnetyczna, jesteś miłością. On myśli o tobie teraz. Powtarzaj tę medytację tak często, jak tylko poczujesz potrzebę. Będę niezmiernie wdzięczna, jeśli zasubskrybujesz ten kanał po jeszcze więcej pomocnych treści. Koniecznie polub film i zostaw komentarz, jeśli Ci się podobał.